To masz
Że ja mam grający klocek Lego.
grający z Lego? Ale to, to jest gracz? Co to jest?
No grający klocek Lego, taki normalny.
Ja też nie.
I on gra. Jak się naciśnie.
To pokaż.
Nie.
W ogóle ja pamiętam to wyjście tutaj i, i, i wiesz, i to niebo i to wszystko. Ja pamiętam, wiesz, jak odpaliłem Dooma na, na Amidze swojej, już tej bardziej takiej wypasionej.
Spacją się otwiera.
Okej. Tam jeszcze jakiś dupek.
Ja lubię Smash Hit.
Ja nic nie mówię, ale twoja ściereczka do kurzu wygląda tak.
Yy. <laughs> Ja lubię Smash, ale tego tu nie ma.
No nie, bo to jest Monika komputer sprzed stu dwudziestu lat świetny.
No wiem. Ja to wiem.
Jeszcze pochodzę, chciałem zobaczyć po prostu, jak to tu graficznie.
Ale po prostu lubię tę grę.
No, no nie, no.
Smash Hit jest spoko.
I to był ten moment właśnie, to jest właśnie ten moment, kiedy naprawdę no Amiga już przestała istnieć tak naprawdę. Przestała istnieć, jeśli chodzi o gry, no i trudno.
No tak, no Doom zabił Amigę na gołej tysiąc dwieście Dooma byś nie odpalił.
No nie.
Trzeba było już inwestować w te rozszerzenia pamięci, żeby tam... No jak Doom na P C potrzebował w ogóle, żeby się uruchomić. Nie mówię tu o komfortowej grze. trzy osiem sześć i cztery mega ramu.
Ciekawe, co to
trzy osiem sześć miał
Chcesz pochodzić, Monika?
Monia, chcesz próbkę?
zwykle przynajmniej te trzydzieści trzy megaherce.
Nie?
Próbkę chcesz, czy chcesz kanapkę z pomidorem?
Dobra. Zobaczymy też. Option.
Chociaż jakby tak pokombinować, to trzy osiem sześć i szesnaście megahercowe były, nie? Yy...
Co to? Tak było w Doomie normalnie?
Nie, bo to jest Boom. To już jest po-, poszerzony.
No właśnie tego nie pamiętam, to się zdziwiłem się.
O, całkiem nieźle się naładowało.
Nie, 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 bo to w oryginalnym Doomie tego nie było. To jest Boom. Boom z dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Chodź tutaj, siadaj.
Yy, ale nie widać za bardzo po nim, żeby to była inna gra.
No nie widać. To tutaj widać Monika trochę po screenie.
No, jest troszeczkę menu inaczej zrobione, ale to jest niewiele różniące się. Tam głównie są dodatkowe opcje przy mapach.
A herbatę chcesz czarną?
Okej.
Więcej możliwości jest przy mapach.
Czarną herbatę chcesz?
Sama gra jest bardzo podobna. No w każdym razie dopiero na Pentiumie chodzi Doom idealnie, to sobie trzeba uczciwie powiedzieć. No ewentualnie na późniejszych cztery osiem sześć, gdzie karta graficzna już nie jest na I S A. Bo każda ko-, każda maszyna z kartą graficzną na I S A, yy, no nie odpalisz Dooma idealnie płynnego.
No ma przepustowość po prostu i tyle, nie?
No tak, no szyna ma za małą przepustowość dla karty graficznej i nie przeskoczysz tego.
No. Nie no, taki normalny Doom. Dobry Doom, że tak powiem.
Także Pentium siedemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąty szósty rok, szesnaście mega ramu i bateria wciąż działa.
Zegarki mają więcej już teraz. Gigabajty. No, fajnie, zajebiste. Patrzę, co tu jeszcze masz.
Tak, to oczywiście wszystko było robione na szybko, żeby dało się coś pokazać, nie?
Gotowa.
Mm, także tam jest parę gierek. Ten pierwszy Need for Speed też jest. No z demo sceny nic nie ma niestety.
Mm. No, to nic za chwilę zobaczył. Tobie.
Tym? Tym egzekiem? Pewnie tak.
Yy, tu tego N F S-a się jakimś batem odpalało.
Cannot open. Właśnie dlatego chciałem zapytać. Czekaj, strasznie dużo czułość jest tego. Pewnie N F S Bat.
N F S Bat spróbuj odpalić.
W ogóle nawet klik taki ma myszki. Normalnie ma klik myszki, taki z tych oldschoolowych myszek z Commodorka i tak dalej.
Tak jest, tak jest.
Nie jest jakiś oszukany. To popatrz, jaka to jest była dbałość.
No i nie jest też specjalnie wywalone.
No, no to chyba używali zewnętrznej mysz.
Nie kojarzę, czy dźwięk działa w tym.
Oko.
A, ten film to sobie odpuśćmy. W każdym razie w pierwszego Need for Speeda kiedyś grałem.
Jezu, co się dzieje?
Psy się gryzą.
A nie, pies zauważył psa.
No.
Jezu, jakby go ktoś nadepnął.
Wydaje mi się po pewnych elementach graficznych, że robili to przynajmniej częściowo ci sami ludzie, co test drive'y z Accolade'u.
Chwila.
I tutaj jakoś, żeby ruszyć, to na początku trzeba mu wbić bieg, bo to sprawdzałem.
Usłyszałaś, a potem zaczęłaś się na mnie patrzeć, bo usłyszałaś kanapkę, tak?
O, teraz jedziesz strzałkami.
Mhm.
Chyba nie ma dźwięku, ale nie przejmujmy się.
To ta, ta gra też była prekursorska, można powiedzieć, już jakiś generowany w Full trzy D.
No i całkiem, całkiem przyjemnie chodzi, nie? Wiadomo, no grafika się zestarzała trochę.
No. No oczywiście, nie? Grafika wygląda płasko bardzo, nie? W porównaniu z tym, co było. Bo tu większość jest płaska tak naprawdę, zauważyłeś? Tylko są trochę wzniesienia takie delikatne, a...
No... Znaczy nie, y, ulica jest normalnie trzy D, nie? Góry, pagóry są.
Tak, tak, tak.
Aczkolwiek wszystkie elementy przy drodze to są sprite'y.
Sprite'y. Oprócz chyba tych budynków po lewej.
No, te budynki jakoś tak trzy D wyglądają, ale te jakieś tam palmy, znaki, wszystko sprite'y.
Powiem ci, że ja zacząłem późno swoje y, zabawę z N F S-em. Od trójki na P S X-ie, ale to też wiesz, mając Amigę i widząc trójkę na P S X, to, to wiesz coś, to, to nie było porównania.
W każdym razie ten widok jest jak z test Drive'a od Accolade.
Chcesz jeszcze jajko?
Jak się biegi zmieniają, to też pojawia się na moment ten taki, y, ta skrzynia biegów w rogu prawym dolnym.
A białego sera? Kawałek sobie weź białego sera.
Mhm.
Zupełnie jakbyś grał w Test Drive'a na, na Amidze czy na Commodorku.
No. Tylko że na Commodore miałeś trzy F P S-y w test drive, nie?
<laughs> Nie, no może trochę więcej, ale no fakt faktem, wiesz, tam był raczej wyczyn techniczny, że udało im się taką grę w ogóle zrobić, niż jeszcze potem ten Test Drive dwa, który miał jeszcze wyższą rozdzielczość sprite'ów na Commodorku i
Odpalić, tak.
Jeszcze jedno?
tak dalej.
Tak, bo jedynka miała ogromne sprite'y, pamiętam, to samochody.
Jest taka mała.
No, no, dwójka miała dwa razy wyższą rozdzielczość i do tego ścigałeś się jeszcze z drugim samochodem prowadzonym
Było straszne.
Jeszcze jeden pomidor jest.
przez komputer, także yy, technicznie...
A trójka wyszła na Commodore też wiesz, czy nie?
Nie, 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 już trójka była tylko na pececie, tylko i wyłącznie na pececie i trójka była w pełni yy, trzy D, poligon, poligonowa. Nie pamiętam, czy była teksturowana, bo grałem kiedyś w tą trójkę.
No tylko chodzi o to, że co, grasz w ten Need for Speed i, i nie jesteś w stanie dogonić komputera i tego komputera nie ma. A włączyłem sobie jakiegoś Need for Speeda z około dwa tysiące dziesiątego roku i jeżeli ty nie jesteś w stanie dogonić komputera, to oni zwalniają i na ciebie czekają.
Mhm.
Po prostu żenada, bo ki-, kilka lat wcześniejszego Need for Speeda odpaliłem i nie dość, że już nie ma takiego przeskoku w grafice jak kiedyś, że co parę lat było dwa razy lepiej, no to się okazuje, że gameplay jest coraz bardziej pod kretynów robiony.
No tak. No pod mobilki już bardziej taki, nie?
Znaczy, co masz na myśli mówiąc mobilki?
Może nie pod kretynów, ale pod młodsze od osoby po prostu.
No, no to uproszczenie wszystkiego, tak? No. No wiadomo, że ja pamiętam...
Teraz wszyscy grają. Od sześciu, jak Monika w klasie mówi, że wszyscy grają, mają po osiem lat, no nie? Tam z licznymi, z mniejszymi wyjątkami, no to te gry muszą być dla wszystkich po prostu.
Wiesz, jak pijany dam sobie inny ten. Jest chyba lepiej. Tak chodzi szybciej. Raf, tak chodzi szybciej, masz mniejsze okno, zauważyłeś? Więcej, więcej F P S zostało.
Może być. Może być. Zresztą wiesz, no, na Amidze czy na Commodore to, że miałeś wnętrze w test
Lepiej jest.
Wow!
drive'ie, też było pewnie podyktowane tym, że viewport do renderowania był mniejszy.
Tata, a wiedziałeś, że na Jotę jest zainstalowany Rayman?
Oczywiście, no jedna druga ekranu, nie? Zainstalowałeś sobie?
Nie był.
No to nie wiem, skąd się wziął.
Znaczy, moje o-, określenie pieszczotliwe dla kretynów wiąże się z tym, że po prostu gry są coraz łatwiejsze. I, yy, no, kiedyś po prostu, żeby wygrać, musiałeś mieć skilla. A teraz bardzo często jest tak, że gra, y, dynamicznie dostosowuje poziom do gracza i to jest takie trochę bez sensu.
Mhm. Da się tutaj jasność ustawić tego ekranu, czy?
Wydaje mi się, że jest już maksymalna.
Max. No, no zacnie. To widać, że design z tamtych czasów, wszystko, nie? Game Options. Zobaczmy, co było w opcjach. O, detale. Grafik.
Detale to są chyba na maksa ustawione. A nawet nie, image quality low.
Full. Low. Zobaczmy na hardcore. Interlaced. Interlaced.
No, co drugą linię obrazu będzie rysował pewnie.
No.
A rozdzielczości ekranu jakie są?
O kurczę, to ja tego nie znam.
E, a tu jakaś natywna rozdzielczość tego?
No natywna jest właśnie sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. No jest trzysta dwadzieścia na dwieście też.
Tata, co się dzieje z internetem?
No dajmy trzysta dwadzieścia na dwieście. E, niestety spalił się. No ale muszę...
Spalił.
Ale ja, ja ci puszczę z tego, z telefonu, mać.
Zasilacz się spalił w nocy.
Wybuchło. Raz wstał, gonił dookoła. Paliły mu się portki.
No.
Ja nic nie słyszałam.
Ja w nocy słyszałem strzał.
A ja nie.
Korki poszły.
Obudził mnie strzał, normalnie, jak w Smoleńsku.
Kroki Thatcher. Tylko że ty przeżyłeś ten strzał.
Czekaj, ja się zerknę na internet.
Ja to się wbija A? S?
A, a. No i już masz tą.
To chyba ratuję to.
Chyba, chyba, chyba wbiłeś wsteczny.
O, wsteczny.
<laughs>
Bo dwa razy nacisnąłem już. No i co, jest jakiś teraz... No nie, jest, jest płynniej i w sumie tekstury wyglądają tak samo. <laughs> Jedynie widać, że, że krawędzie tych.
No ale teraz łazi idealnie płynnie, nie?
Tak, no teraz będziesz mieć ile?
Nie ma żadnych dropów.
No, z trzydzieści F P S będzie. Jak nie więcej.
Nie wiedziałam, że jest
No wtedy to jak miałeś trzydzieści F P S-ów, to mówiłeś, że masz płynność jak w filmie, w kinie. A teraz wiele dzieciaków, jak nie ma konstant sześćdziesiąt F P
Widziałam ją ostatnio. Nie wiem, czy to nie są silni.
To narzeka.
S-ów, to nie będzie grać, bo, bo się zacina.
No.
Dobra, to Czekamy. Pół sygnał.
No to prawda. Pamiętam ten czas. Fajnie to chodzi.
Bo taką wideorelację robimy niejako z tej Libretto, bo jeszcze nie nagrywałem takiego prawdziwego materiału o niej.
Mm.
Taka partyzantka trochę w kuchni, ale myślę, że maszyna jest godna tego, żeby zrobić o niej jakiś film.
Jakiś... Ciekawe, a dwójka by się to odpaliła? N F S-a?
Dwójka, trójka nawet ruszy. Trójka wymaga szesnaście mega ramu. Trójka by wstała, tylko że procek siedemdziesiąt pięć megaherców by ją na pewno bardzo, bardzo upośledzał. Obawiam się, że trójka na najniższych detalach, na które trzeba by to po prostu pocisnąć, mogłaby wyglądać nawet gorzej niż ta jedynka.
Mhm.
Bo lata temu pamiętam, że grałem u kumpla, właśnie miał Pentiuma jakoś sto sześćdziesiąt sześć M M X, ale nie miał akceleratora trzy D. I też miał jakoś szesnaście mega ramu.
Bo to wszystko dalej software'owo robią, tak?
Tak, tak.
Internet.
W każdym razie Need for Speed...
Ale widzę korekcja perspektywy, tam jakaś, wiesz, sami się radzili, tam jakąś klatkę, tam korekcja perspektywy zaczęła działać. Pamiętam, że tego brakowało na P S X-ie i tam się krzywiły strasznie tekstury.
Tak, tak, tak. Na P S X-ie faktycznie w wielu grach było tak, że te tekstury, y, gdzieś tam na, na boku <laughs> się łamały tak śmiesznie.
No. No, ale zastanawia mnie to, jak oni mogli wypuścić konsolę z takim bugiem, no i tyle.
Instaluj.
Laska, to masz zjeść.
No tam wiesz, istotniejsze było raczej to, że ta konsola dosyć mocno wspierała sprzętowo rysowanie. No przy czym wiele gier takich, które na P C dawały radę z powodu dużej ilości ramu i content był po prostu bogatszy, to na takim PlayStation jeden strasznie kulały.
No.
Oczywiście wielu ludzi by mnie pewnie zjadło yy, po tym, co powiedziałem, ale taka jest prawda. Na przykład Quake dwa jest na pewno technical achievement niesamowity, że na PlayStation działa, ale tam co chwilę ci się mapy doładowują.
No.
Bo na P C, żeby Quake dwa jako tako chodził, to trzeba było mieć no trzydzieści dwa mega ramu, nie?
Tak, i tak.
<laughs> A na PlayStation na dwa mega ramu to chodziło.
Ale szalone.
E, wiem, o czym mówisz, bo ostatnio odpaliłem sobie, e, mam PlayStation Portable, tam jest e, emulator, znaczy natywnie to wspiera P S X-a.
Mhm.
I, i zastałem sobie Dooma właśnie dwójkę i tam faktycznie często jest ten loading screen. Jedynka chodzi spoko.
Przecież Doom to akurat jeszcze nie było takie obciążenie dla PlayStation jeden.
A czy sorry, Quake, sorry, Quake.
No Quake, Quake tak, Quake musiał się doładowywać co chwilę.
Quake, mówię Quake, sorry.
Nawet Quake jeden osiem mega ramu.
Ale patrz, jak shadow mapy.
No, jakiś tam pseudocień jest i jak wjechałeś w tunel, się nawet światła zapaliły automatycznie.
A,
No,
ciekawe, z ilu poligonów to autko było zrobione, nie? Niesamowite.
pewnie niewielu, aczkolwiek powiem ci, że jak włączyłem tą grę, to pomyślałem, że ona się tak strasznie nie zestarzała. Aczkolwiek te samochodówki na ogół mają bardzo ograniczony relatywnie viewport i te detale w tle się niespecjalnie rysuje dokładnie. Zresztą całe G T A na tym bazuje. G T A przecież ma naprawdę wyostrzone detale tylko w tym, co jest rysowane relatywnie niedaleko.
A jak się tam będziesz yy, próbował...
Ale popatrzcie, tu fajny klimat w ogóle jest i dosyć, dosyć daleko się to rysuje, wbrew pozorom, nie? Popatrz.
Tak, zgadza się. Ale masz detale ustawione na maksa.
Generalnie.
Na odległość rysowania masz na maksa.
Tak. Tak, i rozdziałka mała.
No, no. Także dlatego to chodzi, nie?
Coś za coś.
W G T A jakbyś... Znaczy to, to jest trade-off, no bo po prostu oko ludzkie nie jest w stanie jeszcze przy jakiejś tam rozdzielczości wyhaczyć tych detali, które są tak jakby odległe, więc się je rysuje symbolicznie albo się je pomija. A ty i tak ich nie dostrzeżesz, czy one są dokładne, czy w ogóle są. Wiadomo, że się ta gra trochę zestarzała, aczkolwiek jak na dziewięćdziesiąty piąty rok, to i tak uważam, że to wygląda rewelacyjnie.
No, to ja pamiętam ten skok taki z gier dwa D na Amigę. E, aż do, do, do trzy D no już na PlayStation.